Mamy tutaj taki fajny przyrząd i dzisiaj Wam pokażę, jak można przeciąć, co kochanie? Biszkopt, tak? I tym oto przyrządem będziemy ciąć ładnie biszkopt. To jest żyłka od Romana Wędkarza i ładnie przecinamy. I mamy eleganckie, równe, ładnie przecięte. I super. Teraz tutaj ładnie to otworzymy.
Wow!
I pięknie, ładnie przecięte. Nożem myślę, że nie ma szans, żeby takie coś uzyskać. Zwykły, najzwyklejszy pręcior. Na końcu zrobione rowki co pięć milimetrów.
Jak mleczna kanapka.
I taki mamy efekt końcowy. Mamy tutaj taki fajny przyrząd i dzisiaj Wam pokażę, jak można przeciąć, co kochanie? Biszkopt, tak? I tym oto przyrządem będziemy ciąć.